Zaczniemy od rozgrzewki związanej z naszą uwagą. Dzisiaj będzie nam bardzo potrzebne to, czy naszemu ciału, kierunkom i ruchom towarzyszy przede wszystkim wzrok. W związku z tym wyobrazimy sobie teraz taki zegarek, może nietypowy, ośmiopunktowy. Zaczynamy od góry, czyli jest to punkt nad naszą głową delikatnie, kiedy musimy podnieść nos i oczy. 4 punkty są góra, dół, prawa, lewa i jeszcze mamy pomiędzy nimi skosy. W ten sposób wyznaczamy 8, czyli jest 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. Jeszcze raz. 1 jest na górze, 3 to będzie prawa strona, 5 dół, 7 lewa strona. Albo odwrotnie, to akurat nie ma znaczenia. Pomiędzy nimi, czyli pomiędzy bokami, pomiędzy tak jakby czterema kierunkami świata, mamy też skosy. Więc to są cyferki parzyste. 2, 4, 6 i 8. Po kolei 1, góra, 2, skos, prawy górny róg, 3, prawa strona, 4, prawy dolny róg, 5, sam dół, 6, lewy dolny róg, 7, lewy bok, 8, lewy górny róg. I patrzymy na nie. Mamy 1, 2, obracam całą twarz, jakby całą oś w stronę tego punktu. 2, 3, dokładnie do boku, 4, 5, broda blisko klatki, 6, lekko po skosie, 7 do boku, 8 do skosu i wracam do jedynki. I to samo w drugą stronę, czyli 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. To zrobimy sobie do muzyki. Możecie trzymać w ciele puls, możecie podbijać pięty, chyba że jest to bardzo skomplikowane, to przede wszystkim skupiamy się na pracy głowy i oczu.
5, 6, szybkie tempo, 1 jest w górę. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. Rozluźnij. Zrobimy w drugą stronę, czyli 1, 8, 7, 6, 5 i tak dalej. 5, 6, 7 i 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Jeszcze raz. 1, 8, 5, 4, 3, 2, 1. Wydaje się niepozorne, ale trudne, wiem. Teraz zrobimy prawą stronę i od razu w lewą stronę po jednym razie. Pamiętajcie o stopach. 5, 6, 7 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I w drugą stronę 1, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Małe koło w jedną stronę i w drugą. Staramy się robić płynne kółka głową, podczas kiedy nasze stopy pracują i cały czas wybijają puls. Jeszcze raz. Raz, 2, 3, 4. Zrobimy kółeczko na 4. W drugą stronę też. 1, 2, 3, 4. Jeszcze dwa razy prawa, lewa strona. Trzymaj puls. 1, 2, 3, 4. Poczekaj. 5, 6, 7, w lewo. 1, 2, 3, 4. Rozluźnij nogi, ręce. Na jedną i na drugą stronę. Postaraj się zatrzymywać do punktu. I teraz zrobimy to samo, przeprowadzając ręce przez punkt. Zaczniemy od prawej ręki. 1, 2, 3, 4, 5. Uwaga, idzie na drugą stronę. 6, 7, 8. Nie jest to wygodne, wiem, ale właśnie na tym zamknięciu barku, na tym jego naciągnięciu nam zależy, więc staracie się jak najmocniej też realizować punkty w przestrzeni, pomimo tego, że ręka musi się skręcić. Chcę też, zwróćcie uwagę, nie skręcać całego tułowia, tylko zostawić ten przeciwny bark, właśnie po to, żeby uzyskać tutaj jak największe naciągnięcie. Jeżeli puścicie tą stronę przeciwną, no to wtedy już tego nie będzie, więc staram się utrzymać ramiona i biodra w tym samym miejscu. Jeżeli potrzebujecie, można złapać przeciwną dłonią za bark i pomóc sobie w taki sposób, żeby go przytrzymać. Na pewno większości z Was będzie ciężko, żeby utrzymać rękę w tym położeniu, więc to na pewno pomoże. Spróbujmy jeszcze raz. Prawa, lewa, na razie naliczenie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeszcze raz. Lewa strona. I 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teraz zróbmy prawą, lewą z przytrzymaniem dłoni. Pomogę, pokażę, jak to zrobić. Zwróćcie uwagę, że ruchy są ostre, kanciaste i dłonie, ręce są bardzo strzeliste, proste w łokciach. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I druga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Będziemy robić na przemian prawą, lewą stronę. To oznacza, że z tego skośnego ruchu musicie szybko rozluźnić obie ręce i wyprowadzić przeciwną do góry. Jeżeli pracowała prawa, no to lewą. Jeżeli pracowała lewa, to prawą. Spróbujmy zrobić 4 razy prawą, lewą, prawą, lewą stronę z muzyką. Rośniemy na krześle, bierzemy wdech, czubek głowy do sufitu i znów możecie trzymać puls. 5, 6, 7 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I znowu prawa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Rozluźnij. I wydech. Dobrze. Teraz spróbujemy zaznaczać punkciki palcami po podłodze w taki sposób, że znowu wyobrażamy sobie ćwierć tarczy.
Raz, dwa, trzy i zsuwam stopę z powrotem do środka, nazywam to do centrum. Czyli tym razem mam tylko i wyłącznie ćwiartkę, tak jakbym miała pierwszy, drugi, trzeci punkt, który jest dokładnie do boku i przesuwam. Pierwszy, drugi, trzeci i przesuwam. To samo druga noga. Pierwszy, drugi, trzeci i przesuwam. Pierwszy, drugi, trzeci i przesuwam. Zwróćcie uwagę, że patrzę na stopę, patrzę na punkty, w których zatrzymuje się mój duży palec. Będziemy robić na przemian. Pierwszy, drugi, trzeci jedną nogą i pierwszy, drugi, trzeci drugą nogą. 4 razy. Prawa, lewa, prawa, lewa. A następnie od drugiej strony, czyli trzeci, drugi, pierwszy. Trzeci, drugi, pierwszy. Też 4 razy. Trzeci, drugi, pierwszy, zamknij. Trzeci, drugi, pierwszy, zamknij. Spróbujmy zrobić to z muzyką. Zaczynamy od przodu do boku 4 razy, a potem od boku do przodu. 5, 6, 7 i pierwszy, drugi, trzeci, dosuń. Pierwszy, drugi, trzeci, dosuń. Pierwszy, drugi, trzeci, dosuń. Pierwszy, drugi. Uwaga, odwrotnie. Od trzeciego, drugi, pierwszy, dosuń. Trzeci, drugi, pierwszy, dosuń. Trzeci, drugi, pierwszy, dosuń. Trzeci, drugi, pierwszy, dosuń. W miejscu rozluźnij. Dobrze. Ostatni etap jest taki, że będziemy swobodnie łączyć tą pracę. Czyli możecie zacząć od głowy i nie musi to być już cała tarcza, może to być skos w jedną i w drugą stronę. Na krzyż, na przykład rysujemy krzyżyk. Może to być praca stóp, może być też połączona z pracą rąk. Zachęcam do tego, żeby próbować pierwszy, na przykład drugi, trzeci punkt realizować równocześnie całą prawą stroną ręka z nogą. Ten ruch akurat tutaj jest bardzo analogiczny w przestrzeni, więc łatwo sobie go wyobrazić. Wyciągam nogę do przodu, tutaj akurat jest to góra, potem jest skos i bok. Więc one w dużym stopniu się w przestrzeni pokrywają. Możecie też próbować chodzić rytmicznie. Możecie też próbować, tak jak robiliśmy przed chwilą w rozgrzewce, maszerując, uruchamiać ostry, mocny, rytmiczny ruch dla rąk do boku.
Będę liczyła czwórki i ósemki, tak żeby pomóc Wam trzymać się w rytmie i zwracajcie uwagę na to, gdzie patrzymy, co robią nasze oczy, co robi nasza głowa i na oś twarzy. Spróbujmy z muzyką. 5, 6, 7 i 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Od drugiej strony, od drugiej strony i raz, 2, 3 i raz, 2, 3 i raz, 2, 3 i hop, hop, rozluźnij. I mogę próbować dwoma rękami równocześnie. Na przykład do 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jeszcze raz od dołu w górę. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Od góry. 1, 2, 3, 4, 5, 6. I pamiętajcie też o głowie, która zwiedza punkty. Może iść w jedną stronę i w drugą. Ruch może być symetryczny, ale może też w ogóle nie być. Próbujemy też koordynować pracę rąk i nóg na tyle, na ile nam się to uda. I pamiętaj, że zawsze naszą bazą może być po prostu marsz. Ok. Raz, dwa, trzy. Jeszcze chwila. Zastanówcie się przez chwilę, czego jeszcze nie robiliście. Czy coś jeszcze w ogóle nie pracowało, albo nie próbowaliście czegoś połączyć.